Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam ciepło na kolejną wideoprezentację naszych peruk ze sklepu Sagatia. Model, który mam na sobie, którym dzisiejszą prezentację zacznę, jest to model peruki Gracja. Gracja jest wykonana z włosów syntetycznych, nietermicznych. Jest peruką gęstą, bardzo ładnie dociążoną, dzięki temu ładnie te włosy na gładko w stylu boba układają się, tworząc taką bardzo harmonijną linię do kształtu, do owalu kształtu twarzy. Gracja jest peruką, która ma lace front i on jest od ucha do ucha. Lace oczywiście musimy wyciąć, ale dzięki temu, że ten lace jest bardzo szeroki, do tego jest jeszcze tkany na szerokości, na głębokości około 1,5 do 2 cm, możemy sobie pozwolić na dowolne przemieszczanie, układanie tej grzywki na prawą, na lewą stronę. Jeżeli przerzucamy tą grzyweczkę na bok, automatycznie bardzo fajny skosik uzyskujemy i wysmuklamy owal twarzy. Gracja ma od wewnątrz grzebyczki stabilizujące, więc po wczepieniu bardzo ciężko jest przesunąć tą perukę, dzięki czemu lace front, jeżeli raz już mu zadamy miejsce, w którym ma znaleźć się, nie będzie się przesuwał, nie odsłoni nam linii brzegowej naszych włosów. Gracja jest na rozmiar 55 do 57. Cena aktualna oraz dostępne inne kolory znajdziecie Państwo w linku, który jest zamieszczony do tego materiału. Ja jeszcze chciałam pokazać te grzebyczki, które są. To są dwa po bokach lace front. Dwa są po bokach lace front, grzebyczki do wczesania. Trzeci jest z tyłu, ten szerszy na samym dole. Ten kolor, który prezentuję, to był YS26 613 AS6. Inną peruką syntetyczną, którą dzisiaj zaprezentuję, jest to peruka Marzena. Ta jest wykonana jednak z włosów termicznych. Włosy termiczne, syntetyczne są na ogół trochę cieplejsze. 613 w innych perukach nie będzie miała tak ciepłego, żółtawego koloru, jak konkretnie akurat w przypadku tych właśnie włosów termicznych. One są lekko żółtawe, jeżeli chcemy zgasić ten kolor, proponuję zastosowanie płukanki srebrnej bądź niebieskiej, wówczas ten kolor będzie taki bardziej przytłumiony, bardziej wyszarzały. Peruka Marzena w kolorze 613 ma bardzo fajną cenę, jaką zachęcam, żeby zajrzeć do linku załączonego do tego filmu, ponieważ te ceny czasami się zmieniają przy kolejnych dostawach, nie chcę podawać ceny w filmie, natomiast cenę możecie Państwo podejrzeć, a także kolory, które aktualnie są dostępne. Marzena jest wznawiana w wielu dostawach, dlatego że jest to model bardzo popularny, model, który do nas wraca praktycznie przy każdej dostawie z uzupełnieniem jakichś kolorów. Ten kolor 613 ma w sumie taki dosyć niewielki obwód głowy. Ona będzie dobra od 50 54 do 56, nawet mogę powiedzieć śmiało od 53. Niektóre Marzeny były głębsze, ta konkretnie 613 w tym momencie jest raczej na mniejszą głowę. Peruka Marzena nie ma przedziałka lateksowego, nie ma przedziałka tkanego. Tam tylko włosy rozdzielamy na jedną ze stron. Ja akurat rozdzieliłam je po lewej stronie delikatnie. Peruka ma grzywkę opadającą taką przez kawałek czoła, kawałek oka wręcz. Te włosy możemy spokojnie zaczesać do tyłu, dlatego że peruka nie jest gęsta. Ta ilość włosów tutaj jest naprawdę bardzo naturalna. Jeżeli ktoś chce, może tą grzyweczkę tutaj skrócić sobie, wydegażować, dlatego że ona nawet po obcięciu mamy pewność, że się ładnie ułoży, bo możemy ją wymodelować lokówką bądź prostownicą, końcóweczki zawijając w taką stronę, jak oczekujemy. Marzena jest peruką półdługą, dla mnie jest ona przymała, ja mam obwód głowy 56,5, natomiast ta peruka jest raczej dedykowana dla osób, które mają obwód nie większy jak te 56, 55, 56 i dla drobniejszej głowy te włosy będą dłuższe niż dla mnie w tym momencie. Troszeczkę dłuższe. Z tej długości peruki spokojnie można już zrobić jakiegoś kucyka, jakąś fryzurę, jakiegoś koczka upiąć. Przypominam, że nie mogą to być wysokie upięcia, żeby nie odsłonić tej linii brzegowej z tyłu głowy. Peruka Marzena, włos termiczny, bardzo dobra cena, zachęcam, zajrzyjcie na stronę, jaka jest aktualna. A ja już pokazuję następny model peruki. Jest to peruka Paloma. Paloma w kolorze 613 na 24B, również wykonana z włosów termicznych, ale ten włos pochodzi z innej fabryki i one nie są, te 613, tak ciepłe, tak żółtawe, jak przed chwilą prezentowana Marzena. Ponadto jest tutaj dodany kolor 24B, który bardzo przygasza i łagodzi ten odcień bardzo jasnego blondu. Ogólnie zamiast bardzo jasnego blondu mamy tutaj po prostu jasny blond. 613 na 24B. Mimo że kod wskazuje nam na to, że powinny być tu pasemka, jednak te dwa kolory są tak mocno ze sobą zmiksowane, że tych pasemek nie widać. Wychodzi, jakby to był jednolity kolor. Drodzy Państwo, jeśli chodzi o Palomę, nie ma ona żadnego rozwiązania w formie przedziałka tkanego ręcznie czy z lateksem. Ma takie rozwiązanie, jak tutaj widać. Jest to wykonanie ekonomiczne. Peruka powinna być tak naprawdę zaczesana do tyłu i nie wygładzamy tych włosów, nie odsłaniając po prostu przedziałka. Wtedy ona wygląda fajnie.
Peruka ma zaczesane włosy na bok, tworząc takie uniesienie u nasady, jednak nie ma lace frontu. Nie ma lace frontu. Już pokazuję, jak ona wygląda. Włos termiczny, czyli pozwalający na modelowanie lokówką lub prostownicą. I ten model jeszcze mogę dodać, że nie będzie wznawiany. Mamy końcówkę tych peruk, ale ponieważ są jeszcze dostępne, spokojnie mogę polecić, bo tam jest kilka jeszcze kolorów tej peruki, chyba 3 albo 4 nam zostały. Kolor 613 na 24B. Jest to jasny blond, ciepły, nie mocno żółtawy. Natomiast proszę zobaczyć, tu jest zgrubienie takie, nie mamy tego lejsa, jest lekko odsłonięte. Albo przysłonimy go grzyweczką, albo proponuję w wersji jesienno-zimowej, nawet na wiosnę, zakładać tą perukę razem z opaską. Jak to zrobić? Opaska bawełniana, też są te opaski u nas w sklepie dostępne po 3,50. Zakładamy perukę, przykrywamy ten brzeg, który ma tą newralgiczną linię, nie każdemu pasującą, i mamy spokojnie założoną perukę z opaską. Przysłonięty jest ten brzeg, który jest grubszy i peruka wygląda w tym momencie właściwie jak włosy z opaską, bądź jak rodzaj nakrycia głowy, czapki. Te włosy są gęściejsze, są termiczne, więc z powodzeniem można zastąpić je właśnie zimą zamiast czapki. Zimą, jesienią jest cieplej w głowę. Te opaski, które prezentuję, są dostępne u nas w sklepie, są bardzo elastyczne, pasują zarówno na małą, jak i bardzo dużą głowę. Są miękkie, przyjemne w dotyku. Zakładając, <clears throat> przepraszam, opaskę razem z peruką, mamy osłonięte skronie, mamy osłonięte czoło, można częściowo uszy przysłonić. Te opaski są węższe i szersze, tak samo w różnych kolorach. Natomiast w tej wąskiej takiej akurat całkiem fajnie się sprawdza w przypadku peruki Paloma. Kolejną peruką, którą pokażę, będzie Beata. Beata w kolorze 18H24. Jest to tym razem średni blond, bardzo chłodny. 18 jest to średni blond w popiel taki wchodzący. Ja mam sztuczne światło nad głową, troszeczkę to światło tutaj nam bije bezpośrednio w perukę, natomiast musiałam się troszkę odsunąć z tą ścianką, bo Państwo mówicie, że ucinam głowę czasem robiąc tę prezentację, więc zrobiłam większą odległość, ale słonko mi tu za mocno zagląda, więc szukając złotego środku środka znalazłam takie rozwiązanie akurat. 18H24 jest to peruka Beata. Na dzień dzisiejszy ten model jest dostępny u nas w dwóch cenach, ze starszej i z nowszej dostawy. Ceny i kolory macie Państwo podlinkowane w materiale w tym materiale filmowym, w opisie. Peruka Beata jest konkretnie w tym kolorze 18H24, jest na obwód głowy od 56 do 58. Jest to raczej z tych średnich, ale z tendencją do głębszych. Nie proponuję przerabiać jej na 54, bo za dużo będzie do zbierania z tyłu. To są gładkie włosy, nie ma tych włosów bardzo dużo. Natomiast peruka w głębokości będzie pasowała nawet na obwód głowy 58. Beata ma grzywkę skąpą, bardzo delikatnie możemy ją zaczesać na bok. Przedziałek lateksowy jest po lewej stronie. Tych włosów jest niedużo, więc ta grzyweczka jest tylko, tylko zaznaczona. Perukę Beatę proponuję do czoła średniego bądź wysokiego, nie przy niskim, dlatego że spłaszcza optycznie zmniejszy Wam owal twarzy. Beata ma pazurki tutaj na wysokości kości policzkowych, które bardzo fajnie będą redukowały nam owal twarzy, jeżeli tego owalu jest troszkę za dużo na dole. Tak samo jest z tymi kosmykami, które zawijają się troszeczkę w stronę szyi. Też modeluje troszeczkę nam szyję. Pazurki wyszczuplają, wysmuklają po prostu naszą szyję, dając większy dekolt. Mamy naprawdę optycznie bardzo fajny efekt. Tak wygląda Beata z tyłu. Włosy pocieniowane są do tej długości, a dalej już dłuższe, lekko przykrywające ramiona. Beata ma włosy nietermiczne, ale są bardzo miękkie, miłe w dotyku. Nie jest to gęsty model i występuje, tak jak wspominałam wcześniej, w wielu kolorach. I też tych rozmiarów chyba ma kilka. Z tego co pamiętam, to we wszystkich trzech rozmiarach występuje, tylko każdy kolor po prostu w różnym rozmiarze może być. Kolejną peruką, którą zaprezentuję, jest peruka Zuzanna w kolorze Light Blonde. To jest bardzo fajny model peruki. Włosy są takie półmatowe, przyjemne w dotyku, sprawiają wrażenie lekko wilgotnych, ale nie jest to ciężki włos, nie jest taki przytłaczający, bym powiedziała, że raczej zwiewny. Jeśli chodzi o obwód głowy tej peruki, ona też występuje w różnych rozmiarach w zależności w jakim kolorze w dostawie akurat była. Ta akurat jest na rozmiar od 54 do 56. Light Blonde występuje w rozmiarach od 54 do 56. Znów mamy przedziałek lateksowy, peruka jest gładka na górze, po lewej stronie.
A boki już układają nam się w takie grubsze fale. Niesamowicie kobieca, bardzo wdzięczna, delikatna i subtelna fryzura. Kolor równie atrakcyjny, jest to odcień beżu w takim mocno rozjaśnionym odcieniu. Jasny blond beżowy. Proszę zobaczyć, jak tą perukę można fajnie związać z tyłu. Można podpiąć jakieś koczki do góry. Z tego naprawdę można już wyczarować całkiem fajne fryzury. Upinając do góry, wyciągamy jakieś kosmyki i mamy naprawdę przyjemną, fajną fryzurkę. Włosów nie ma bardzo dużo, przez co wygląda naprawdę bardzo naturalnie. Oczywiście ta peruka występuje też w innych kolorach i tak jak wspominałam, w innych rozmiarach również. Model Zuzanna, kolor Light Blonde. Nie jest to włos termiczny. Następnym modelem peruki będzie Barbara. O bardzo miękkich włosach, takich troszkę cieńszych niż na przykład miała przed chwileczką Zuzanna. Wynika to z tego, że jest to styl fryzury, tamta była lokowana, to optycznie tych włosów wydaje się więcej. W przypadku włosów gładkich one są takie miłe i jedwabiste po prostu w dotyku. Barbara w kolorze 14H613 jest zdecydowanie cieplejszym kolorem niż prezentowany wcześniej w Beacie 18H24. Ten jest taki bardziej zimny, bardziej stalowy, a ten ma taką cieplejszą nutę. Dlatego, że kod koloru 613, który tu się pojawia, 14H613, bardzo ociepla, mimo że 14 jest chłodnym kolorem bazowym, 613 ma cieplejszy odcień i łagodzi nam troszeczkę ten odcień właśnie średniego, chłodnego blondu. Nie popielatego, ale chłodnego. 14H613, peruka Barbara, nie ma przedziałka, ma taką kropeczkę tutaj tylko lateksową i od tej kropeczki rozchodzą się włosy promieniście. Barbara oczywiście występuje też w różnych kolorach. Jeśli chodzi o rozmiary, też bywają właśnie rozmiary i średnie, i bardzo głębokie, w zależności od której dostawy. W tych malutkich rozmiarach do tej pory nie mieliśmy Barbary, być może to się kiedyś w przyszłości zmieni. Na obecną chwilę mamy Barbary w rozmiarach tylko i wyłącznie średnim i głębszym. Ta konkretnie jest w rozmiarze tym średnim od 55 do 57 cm. Barbara jest to styl takiego typowego, bardzo naturalnego long boba. Włosy troszeczkę za ramiona, nie są cieniowane, tylko do samego końca na równo i grzywka na prosto, która też idzie nam w dół. Raczej jej nie zaczesujemy na boki, chociaż delikatnie można. Ten włos z racji tego, że nie ma ich bardzo dużo na tej grzywce, można delikatnie przeczesać, ale z założenia ta fryzura ma po prostu rzadką, skąpą grzywkę do dołu.
Barbara nie jest cieniowana z tyłu, włosy ma wszędzie równe, delikatnie podwinięte pod spód. Nie ma ich dużo, przez to fryzura wygląda bardzo naturalnie, jest lubiana przez wiele osób jako taki zamiennik swoich własnych włosów na czas, kiedy musimy nosić perukę. Barbara kolor 14H613. Kolejną peruką, którą pokażę, też będzie w podobnej tonacji, ale o nieco cieplejszych pasemkach. Peruka Vega. Nie Vegas, a Vega, bo Vegas też mamy w sklepie. To jest peruka Vega. Piszemy ją w sklepie przez V. Kolor L14/24B. Peruka Vega jest przede wszystkim gęstym modelem. Ma tych włosów więcej na górze, ale sezon jesień, zima, wiosna polecam naprawdę, bo bardzo fajnie sprawdzają się do wyjścia na zewnątrz te peruki. W głowę jest troszeczkę cieplej, a peruka wygląda bardzo fajnie. Cenę też ma przyjazną. Myślę, że warto zajrzeć do linku, który jest załączony i zobaczyć, w jakich cenach występuje u nas Vega. Rozmiar tej peruki 55 do 57. Włosów, tak jak wspomniałam, więcej przystrzyżonych, lekko pocieniowanych, mniej więcej do ucha. Ta peruka rozmiarem jest idealna na moją głowę, czyli 56,5. Przez co fryzura faktycznie nigdzie mi nie wpada, nie spada, ani za mocno na oczy mi nie wchodzi, ani gdzieś mi nie wpada do połowy czoła i ona tak naprawdę dobrze dopasowana powinna leżeć. Bardzo naturalna linia, przyjemna w dotyku, jeśli chodzi o użytkowanie, bardzo miękkie te włosy są, chociaż, tak jak wspomniałam, jest ich sporo. Peruka Vega, kolor 14H24B. Vega oczywiście występuje u nas też w różnych kolorach, też jest w różnych cenach, w zależności kiedy był termin dostawy. Następnym modelem, który zaprezentuję dzisiaj, będzie ruda tym razem peruka, która się nazywa Dion. Dion w kolorze 27AT27C. Jedna z najpiękniejszych rudości, które są w naszym sklepie, dlatego że to są dwa odcienie rudego, mocno ze sobą przemieszane, ale wygląda, jakby tutaj gdzieś tam gra świateł nam pojawiała się. Peruka znów gęsta, tak jak była Paloma, tych włosów jest dosyć sporo, natomiast Dion ma też włosy termiczne, tak jak miała Paloma. Jeśli chodzi o przedziałek, Paloma nie miała. Dion ma przedziałek lateksowy, który tutaj jest rozwiązany, tak jak Państwo widzicie. Dion kolor 27AT27C. Ona troszkę może przypominać Palomę, z tym, że nie ma aż takiego tego kogucika zaczesanego mocno do góry.
A długość tej peruki myślę, że jest dosyć porównywalna, może odrobinkę krótsza. Linia cięcia też jest zbliżona, ale jednak każda z tych peruk to jest zupełnie inny fason. Znów ta peruka jest wykonana ekonomicznie, ma fajną cenę, warto zajrzeć do sklepu jaką. Natomiast tu nie mamy lace frontu, a te włosy gdzieś tam nam do tyłu uciekają. Albo nosimy w ten sposób, albo tak jak w przypadku Palomy, bardzo fajnie sprawdzi się tutaj też nasza opaska bawełniana. Po prostu przysłaniając część włosów przy samym brzegu peruki, a rudy z niebieskim jest to bardzo fajne połączenie. Uszy możemy sobie tutaj albo odsłonić, albo położyć tą opaskę na uszach, wtedy po prostu będzie cieplej. Jeżeli wychodzimy na zewnątrz, a jest zimno, spokojnie możemy sobie te uszy gdzieś tam schować pod opaską. Zakrywamy sobie wtedy brzeg tej peruki i ona wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Włos w dotyku miły, przyjemny, jest go sporo, jest to termiczny, kiedy się zacznie podniszczać troszkę, bo wszystko się niszczy. Bierzemy prostownicę i delikatnie wygładzamy, naprostowując te włosy, które gdzieś tam zaczęły nam delikatnie mechacić się. Peruka naprawdę fajnie się sprawdzi na okres jesień, zima, wiosna. Na lato będzie trochę za ciepłe, ale na te chłodniejsze dni idealna. Kolejnym modelem peruki, oczywiście ta peruka jest też dostępna w innych kolorach, nie ma ich aż tak dużo, ale warto zajrzeć, które są aktualnie dostępne. Następnym modelem peruki, który zaprezentuję, jest to peruka z troszeczkę droższych, ale też nie podaję ceny, bo te ceny się zmieniają. Linki do peruk, ona występuje w dwóch cenach, w zależności od koloru, są podane w opisie do tego filmu. Peruka posiada lace front, ale od skroni do skroni nie, tylko tak właściwie po bokach czoła. Jest on krótszy, natomiast wystarczający, jak chodzi o wypracowanie grzywki. Model nazywa się Ruta, jest to kolor 22F16. Peruka Ruta w kolorze 22F16 jest trochę przypominającym model Gracja, którym otwierałam, czyli mamy boba bez grzywki, podobnej długości, natomiast jest o połowę rzadszy, tu jest dużo mniej włosów, te włosy są troszeczkę lżejsze, nie są tak sterylnie gładziutkie jak miała Gracja, tylko one gdzieś tam po swojemu się wywijają, niby kierując się w dół, ale jednak okazują tą linię taką mniej regularną niż miała peruka Gracja.
Natomiast jest przepięknie rozwiązana przy samym przedziałku, jest płaska, lejs jest obcięty. Możemy sobie pozwolić na podpięcie tej peruki przy czubku wręcz dosłownie do góry, jeżeli ktoś lubi całkiem odsłoniętą mieć grzyweczkę. Peruka nie posiada przedziałka lateksowego, nie posiada przedziałka także tkanego. Te włosy na wierzchu muszą być uniesione i delikatnie opadać. Nie możemy rozdzielać, odsłaniać tego brzegu, przepraszam, tego rozdzielenia przedziałka, dlatego że on będzie wyglądał nieestetycznie. Te włoski muszą być tutaj po prostu luźno. Ale sam model peruki jest naprawdę bardzo ładny, kobiecy i tworzy piękną linię przy owalnej twarzy. Skosik pozwala nam założyć tą perukę również przy niższym czole, czyli średnie i niskie czoło. Jak najbardziej polecamy model peruki Ruta. Jeśli chodzi o ostatni model, który dzisiaj zaprezentuję, jest to peruka Alicja, tym razem krótka. Pokazywałam dzisiaj sporo takich półdługich. Natomiast Alicja jest peruką krótką. Mamy ją w kolorze 12H24B. Nie są to włosy termiczne. Włos jest taki, bym powiedziała, że raczej półmatowy. Na pewno nie ma żadnych refleksów. Dwunastka, czyli średni ciepły blond w bazie. Mamy troszeczkę refleksów słonecznego blondu, ale tych refleksów jest naprawdę bardzo niewiele. Peruka Alicja jest to model bardzo klasyczny, krótko obciętej fryzury damskiej, 12H24B i już pokazuję, jak ona wygląda na głowie. Rozmiar 55, 56, 57. Alicję możecie Państwo dostać w innych kolorach również w rozmiarze tym bardzo małym, takim od 54, 53, 54, 55, ale ten konkretnie 12H24B jest na średni obwód głowy. Alicja ma ewidentnie zaczesane włosy na bok z lewej strony i to tak dosłownie od wysokości końcówki oka. Idzie nam fala tej grzyweczki do zaczesania na prawą stronę. Natomiast proszę zwrócić uwagę, jak ona ma wymodelowane z tyłu te włosy. One są tak jakby lekko uniesione, tworzą taką przestrzenną fryzurkę. Czyli jest tych włosów tu w tym miejscu więcej, natomiast bok i tył są bardzo, bardzo króciutkie. Peruka Alicja jest dostępna w takich standardowych kolorach, jak i w kolorach takich troszeczkę żywszych, ciekawszych. Jest i w blondach, w brązach. Warto zajrzeć na stronę, gdzie są podane też aktualne ceny i aktualnie występujące kolory. Opaski bawełniane, które wspomniałam wcześniej, można zakładać praktycznie do każdej peruki. Może najgorzej się sprawdzą w przypadku tych peruk typowych krótkich, ale przy półdługich, przy długich polecam naprawdę fajny Fajny patent na ocieplenie ocieplenie przy tym sezonie jesienno-zimowym, jak i taki no, atrakcyjny, fajny wygląd, taka troszeczkę odmiana, odskocznia od standardowego wyglądu peruki. Pięknie dziękuję za dzisiejszą uwagę. Zapraszam Państwa już dziś na kolejny odcinek, który ukaże się wkrótce. Do zobaczenia w Sagatii.